Siedzi.
What goes around comes back around. What goes around comes back around. What goes around comes back around. Comes back around. Comes back around. What goes around
Zostaje trochę pochodzić, to i lepiej dla zdrowia.
O to chodzi.
No, także połamania. No właśnie. <laughs> A to różnie, ja tam już nie wierzę w te przesądy. Dzisiaj będziemy rozdziewiczać kijek dwa czterdzieści Helix Fazlight. Słuchajcie, do dziesięciu z tego co pamiętam, chyba że mnie oszukali. Nie no, żartuję, ale do dziesięciu był. Tak, do dziesięciu. Tak jak mówię, dwa czterdzieści wklejka, bardzo fajny kij. Mam już trochę tych wędek z tej serii. Ostatnio wam pokazywałem i rozdziewiczałem dropshota, się Fazlighta. A dzisiaj czas na tutaj okonióweczkę taką, można powiedzieć. Zacznę od woblera. O, kot już przyszedł. Gdzie tu wchodzisz? Ja nie mam ryb. No plecak pachnie, tam kanapkę mam. No co ja ci zrobię? O, zobaczcie, gościa mam. Ja nie jestem ogólnie, nie przepadam za kotami. Mówię o tym szczerze. Lubię psy. O, przeszedł sobie przed kamerą jak chciał. Słuchajcie, będę dzisiaj próbował też na Fish Huntery. Mam trochę fajnych woblerków w nowych, znaczy no nowych, nowych dla mnie kolorach, których, których nie miałem, więc w pierwszej kolejności polecam takie wopki. O, ten wydaje mi się być dobrym kolorem. No, jak będzie, to zobaczymy. Także zbroję się i zaczynam, ale zacznę w ogóle... Nie, nie, nie od tego. Słuchajcie, zacznę od tego niebieskiego.
Zmieniam na gumę i speedo. Teraz wchodzi od Mikado. Zbroję i łowimy. Siódemeczka. Siedzi. Chyba boleń. W opadzie walnął. Albo i szczupak. Nie, ba, rapa. A nie, słuchajcie. To jest sandacz. Ja ślepy, nie widziałem. A tu makrelka na Mikado mi wyjechała. <laughs> Pierwszy Z w tym roku. <laughs> Ale i na wklejeczkę, i na speedo. Mam przerwę na kanapkę. Po złowionej rybie należy się. Czekam, bo jedzie już Paweł. Jest niedaleko, także za chwilę <clears throat> będziemy łowić we dwóch. Szanse będą większe. O drugie tyle. O sto procent. Byleby ryby chciały brać. Aha. Zobaczcie. Kanapką się muszę podzielić. Spóźniłeś się. Jakbyś dostał sandacza. Cześć, Paweł. Jak tam, Pawciu?
Yy, parę rzutów oddałem, ale nic.
Gdzie już byłeś, oddałeś rzuty?
Tutaj po drodze. Nie ma wody właśnie, widzę.
Kurna, masakra jest, co?
Tak. Uciekł.
Wciągnęło trochę tej wody. Powiem ci na tego Speedo.
Mhm.
Na główce czterogramowej, wiesz?
Mikado.
Mikado. Ty, no teraz to już niedługo nie będzie w czym brodzić, kurna.
No.
Co?
Niedługo tak.
Wyschnie ta rzeka, człowieku. A gdzie tam przy slipie wrzucałeś?
Nie, nie, tak yy, poniżej trochę. Po, po drodze, dosłownie po, po, po kilka rzutów.
Ale pierwszy sandacz w tym roku jest. Co?
Gratulacje.
No. I...
Kamil też takiego złapał.
No.
Na dołku.
Tak? Kamil też złowił jednego? No to ładnie.
No.
Jesienią odpalą się. Znowu w ten zaczep. Kurna. Nie ma szans na wyjęcie. Nawet nie odstrzeliwuję, bo to jest w ogóle, wiesz, szkoda. Sum chyba, bo gruby. Tak, sum chyba, wiesz, bo to za, za grube na szczupaka. Za szerokie we łbie. Znowu? Kurwa. Chociaż może? Nie, pewnie nie, dębowo będzie. Opuścił raz. Wyrwał się, ale poszedł spod. Coś, jakaś trawa chyba. Nie.
Albo żył.
O, urwałem chyba. Malutki Fish Hunter Motor Oil. Kapryśne dzisiaj te ryby. Próbujemy dalej ryst. Ciężko, ale boleń zaczął już chodzić. Pomału się chlapie. Coś się dzieje, więc może, może przed wieczorem się uda. Nie no, nie idzie w ogóle łowić przez te trawy płynące. Wszystko się czepia na plecionkę i... Hmm. Poirytowany jestem.
Zeszło? Nie widzę. Zeszło chyba. No dobra. Jest ok. Słucham?
Nic mówię, trochę za daleko zrobiłem, wiesz?
Tak, zaraz wleje się.
I się przelało przez mur.
Nie ma nawet leszcza.
O, chyba mam okonie.
Tak? Chyba nie okoń, chyba coś większego.
Albo leszcz.
Leszczyk? Nie, chociaż... O, ale... Ale coś jest.
Nie.
Nieważne. A może i leszczyk.
No.
Okonek? Okonek chyba będzie, co? Okoń, tak.
Trzecie mordziemy.
Dawno niewidziany okoń. Słucham?
Kusił się na takiego paproszka.
No i dobrze, no.
Mm.
Tak jest.
Więc
Poszedł.
ta do dwudziestej drugiej, tu o dziewiętnastej otwierali, zapierdalała. Do dwudziestej drugiej z zegarkiem w ręku.
Teraz komputery sterują zaporą.
Tak, teraz.
Ma przepłynąć ileś tam litrów na, na dzień i wszystko.
Tak.
Także już nie ma, tak jak pan mówi, było tam kiedyś, że dziewiętnasta puszczali, do dwudziestej drugiej szła woda.
szesnasta trzydzieści w roku, kurwa, był zrzut do dwudziestej drugiej.
Dwa, że może i nie mają czego teraz też iść rzucać. <laughs> Z tamtej strony też pewnie wody nie ma. Nie, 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 to w ogóle to, co jest ten zakwit cały, to wszystko to jest, to jest nic dobrego, to jest nic dobrego dla tej rzeki.
To kurwa tak wymyło, że do...
Bo to się stało po prostu wodą stojącą.
No tak.
No.
I jak otwierali ten, puszczali, to wtedy kurwa zaczynały się branie. I stało tam pod linią, to kurwa jak stało dwadzieścia wędek, to tak po kolei.
Brania szły, no nie?
Tu branie, tu branie, kurwa.
No tam było Eldorado, nie?
No. No.
Było, było. Pod zaporą było Eldorado.
siedemnasty rok jest kurwa,
Jak zakaz chyba wprowadzili, nie?
No.
Ale tam rzeczywiście było Eldorado.
Krzyczeli, że będzie na pięć lat tylko takie, żeby się ryba odrodziła, to tamto.
Już chyba tak zostanie, taka ostoja dla ryb.
Tak. Tego nie otworzą na pewno.
Kończę na dzisiaj. Ale to nie koniec odcinka.
Albo boleń, albo szczupak. Nie wiem do końca. Chyba boleń. Bo boleń to by chodził, a to już idzie jak szmatek. Boleń, boleń.
Szczupak. Boleń mały.
czterdzieści taki.
Ale ładnie. Ale jaka gruba klucha.
Na żarta. Na żarta jest. Ale od razu do powierzchni wyskoczył. Wczoraj sandałek, dzisiaj bolonek. Tak, puszczę ją, bo to ciepło jest, to nie ma co tam, wiesz. I nagrywać, cudować. A, ale ładnie poszedł. Pięknie. W kondycji.
Kurde, wiesz ile ja tu przypływam, żeby ściągnąć bolenia? One tu się chlapią non stop, ale zobacz, dzisiaj się nie chlapią i jak one chlapaki są, to po prostu to jest, nie ma szans.
Właśnie tak jest, że te wszystkie chlapaki jest ciężko. Ciężko.
No jest nieduży, ale tu chodzi ładna krowa.
Macie jak będą brały? Paweł już ponton rzuca. Nie wątp, bo będą brały. Nie kłóć się. Będą brały. Kiedyś powiem ci, że nawet bym tutaj łódką nie zapłynął, żeby tutaj w ogóle rzucać, łowić przy dużym stanie wody. Bo nie byłoby sensu, bo tu ciągnęłoby, wiesz. I... Ale teraz to tutaj to jest jedyne miejsce, gdzie jest trochę głębiej. Gdzie jest z metr dwadzieścia wody. Ale ten tam na środku głaz też ładny. Ale chodzi. Pierdzielony. Samym tym ci zawinął.
Widziałeś go?
Widziałem go całego, zawinął ten.
No tak.
No tak, taki jak złowiony, taki sam, no. Ale widziałem.
O taki.
O teraz jak się chlapnął.
Nie wiem, to jest... Czy... Mi się wydaje, że jak zapływasz i rzucasz, to tą drobnicę rozpieprzasz i one nie są w grupie i dlatego on później nie chce, wiesz.
Takiego bolenia jak chodzi, to dwa, trzy rzuty, jak nie walnie, to nie walnie. O kurwa. <laughs> O kurna, tutaj jakie głazy, zobacz. <laughs> O, centralnie w rafę, Maciek, trafiłeś. <laughs> No dobra, no to albo wirus, no.
Powiem tak, Piotrek, ja mogę rozebrać, mogę go...
Był, kurna! Ach, kurna, ja widziałeś to?
Nie wiem.
Siedzi.
Trzymaj go tylko. Powoli, Marcinek.
Nie wiem, czy to będzie, nie wiem, czy nie sandacz.
Powoli, powoli.
Albo lechon kapota.
Nie, to za bardzo bije. Ale nie, to coś, coś za bardzo chodzi ci.
Albo lechon kapota.
Powoli. Powoli.
Trzy brania, kurna, i trzecie dopiero wciąłem, wiesz? Chyba że rzeczywiście leszcze, wiesz, stoją w nurcie.
Nie, to nie jest leszcz.
No nie wiem, ciężko mi tak... <laughs> Ja, szczupak, no człowieku, to by, to by łbem trochę walił, wiesz. Mówię ci, że będzie chyba ten, wiesz, kapota, wiesz?
Poczekaj, spuścimy.
Tak, kapota, kapota.
Kapota?
Tak, le.
Nie, to mały, to człowieku, to dlaczego on ci tak...
Mały, tylko w poprzek dostał.
Je.
Co? A, pod dupę dostał. Dobra, weź go Maciek szczypcami i niech spada.
Kurwa jebuźny.
Ach, był.
Tu nawet jakby zrobił dziesięć lat, kurwa, żeby nie łowić, to i tak
Znowu było, kurde. Ja pierdzielę. Co jest?
po chuj mi jest Marcin.
A, ty, co to mi tutaj? Ja ogona nie mam już. Nie gadaj, okoń? Ty, ładny okoń.
Ale co on taki kurwa?
Nie wiem, jakiś taki jakby martwy? Co? To nie okoń.
O?
Okoń, no. Ty, ale co, on nie żyje?
Nie wiem.
Truposz?
Ty, może wziął
I się...
i go po prostu Nie, tu się jeszcze podpiął, wiesz?
Oj, zesztywniał. I z tej trawki ci walnął.
Wieczoru.
Z trawki ci walnął.
Wieczoru.
Grunt Macios, że nie na zero. Nie no jest. No, no coś tam, a widzisz, ale drobnica zaczęła wieczorem, widzisz, jak oczkuje, zaczęła chodzić. I może gdzieś te okonie się tutaj, wiesz, no. Ciężko powiedzieć, moim zdaniem to tutaj nie ma żadnego stada okoni, które mogłoby brać. Tak jak wiesz, dryf, jeden gdzieś tam się zaczepił, to jest wszystko. Na jeden dryf, jeden okoń <laughs> przypał. A dryf mamy trzy kilometry. Kończymy na dziś tą nierówną walkę. Ryby ewidentnie dzisiaj nie chciały współpracować. Na rozchodniaczka Maciek walnął okonia. Nie jest to mała rybka, fajna, no jak na narew to jest wręcz gigantyczny okoń. Także no, nie najgorzej. Gdzie tu paskudo jedna. Także nie najgorzej. Aczkolwiek, no powiem wam szczerze, że coraz gorzej się dzieje na tej Narwi. Zresztą ja to tam mogę mało powiedzieć, ale Macios to tutaj co jakiś czas się woduje. Co możesz, Macios, powiedzieć, jak ty się tutaj praktycznie co drugi dzień zrzucasz i łowisz?
No właśnie widzisz, puszczam łódkę luzem i niech se <laughs> dryfuje. Powiem tak. Jak jesteś, to nie tylko tej wody dotyczy. Każdej wody dotyczy. Jak jesteś na wodzie, któregoś dnia ta ryba ci się odpali w końcu. Ja oczywiście coś tam na Narwi połowiłem w tym roku. Nie powiem, że źle połowiłem, bo dobrze połowiłem. Mam około trzydziestu szczupaków jakichś tam wymiarowych. Okoni trochę, trochę boleni, sumów. Ale to więcej jest tych dni, które wychodzisz na wodę i to są...
Umówmy się, że Macios nie zawsze nagrywa, tak?
Tak, ja nie zawsze nagrywam, bo to jest... Powiem, z tymi rybami, ja jestem zdania takiego, że muszą wychodzić ryby duże.
Dużo, tak.
A to są ryby, które no tak naprawdę no tu okoni po, połowiłem trochę, takich dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów na Narwi. Ale to są pojedyncze, znaczy pojedyncze, to są takie cztery pięć sztuk z powiedzmy wypadu cztery pięć godzin, tak? No to, to nie są jakieś efekty duże. Były, bywały tu lepsze efekty, ale no co, rzeka jak rzeka, no.
Nie zniechęcamy się.
Dokładnie. To jest tak samo jak z każdą, tak jak powiedziałem, każda woda. Jesteś na tej wodzie, któregoś dnia trafisz, odpali ci się ryba i będziesz łowił sztukę za sztuką. Tylko to w tym akwenie oczywiście nie będą to duże ryby, tak?
No nie no, są tutaj duże ryby, trzeba powiedzieć, że są.
Są, ale większość tych e, wszystkich tych szczupaków, które wyjąłem, to są, mówię, wymiary takie e, P Z W, no. Także co? Zobaczymy, no. To nie jest to jezioro, nie jest to jezioro Żarnowieckie. Chociaż też słyszałem dużo, że też ryba chyba nie wychodzi. Także co, co tu dużo gadać. No byłem też na Bugu, na Zalewie ostatnio. Ja nawet już nie woduję tej dużej łódki z echosondą czy z czymś tutaj, bo tu się nie da pływać. Jest stan wody tragiczny, a silnik ma się jeden, spodzina droga. A wiadomo, kusi e, szybka zmiana miejscówki. Silnik dziobowy tak samo można rozkurwić i to ostro.
Uszkodzić, tak.
My, <laughs> ja już mam tego Garmina e, obtartego już dobrze e, po tych dniach.
A to moja ta była też, ale nie no, tam pod przyczepę u gościa <laughs> wjechałem.
No ale to wiesz, no ale to są... Słuchaj, sam dzisiaj widziałeś, że y, jakie są u nas y, w Narwi kamienie, tak?
Mhm.
Y, wiesz, płyniesz, nagle masz kamień.
No tak, przy tym stanie wody nie umówmy się, nie ma co ryzykować.
Nie ma co ryzykować, więc szybki desant, czy tutaj spodzina pójdzie, czy nie pójdzie, to jest pięćset sześćset złotych naprawa, powiedzmy, i to nie jest jakiś tam w tysiącach.
Tak.
Więc co? Jakieś tam materiały mam ponagrywane, coś tam wam wrzucimy, zobaczycie, jak to wyglądało.
Tak jest. Dobra, Macios.
Także trzymajcie się i
Wyciągamy się i lecimy.
ła! Widzieliście to? Przy samej łódce. Szczupaczek. O, jeszcze się walił tutaj. Co to jest? Garb. Okoń czy szczupak? Szczupak chyba raczej. Ciaflu. Szczup. Okonero.